Jedenastoletnia Patrycja zostawiła list i uciekła na Śląsk. Psycholog o przyczynach, plaga samotności i bandytyzm dorosłego. Sprawa zaginięcia jedenastoletniej Patrycji z Dziew- Dziewkowic pod Strzelcami Opolskimi wstrząsnęła całą Polską, a okoliczności jej odnalezienia wzbudziły również wiele pytań i emocji. Dziewczynka po zostawieniu matce krótkiego, bolesnego listu wsiadła w pociąg i pojechała na Śląsk, do teoretycznie obecnego jej dwudziestoczteroletniego mężczyzny. Co mogło kierować tak młodą osobą do podjęcia tak desperackiego kroku? Psychologowie rzucają światło na złożone przyczyny takich zachowań, wskazując na narastający problem samotności wśród dzieci i potrzebę głębokiego zrozumienia oraz iluzje, którym często ulegają rodzice. Postawę dorosłego mężczyzny w tej sytuacji oceniają jednoznacznie i surowo. Przypomnijmy, jedenastoletnia Patrycja zniknęła z domu, pozostawiając telefon komórkowy oraz list do matki, w którym napisała, że teraz nie będzie miała z nią kłopotów. Ta wiadomość natychmiast postawiła na nogi nie tylko jej bliskich i sąsiadów, ale także służby policyjne w całym kraju. Intensywne poszukiwania trwały ponad dobę. Szczęśliwe, szczęśliwie policjanci odnaleźli dziewczynkę całą i zdrową w mieszkaniu dwudziestoczteroletniego Karola B. w Żorach na Śląsku. Mężczyzna w związku z tą sprawą usłyszał już zarzuty, a Patrycja wróciła pod opiekę matki. Jednak samo odnalezienie dziecka nie zakończyło sprawy, a jedynie otworzyło dyskusję na temat tego, co dzieje się w świecie młodych ludzi i ich relacjach z najbliższymi. Doktor Aleksandra Piotrowska wyjaśnia, że w procesie dojrzewania naturalne jest poszerzanie przez młodych ludzi kręgu społecznego. Relacje z rodzicami często ulegają pewnemu rozluźnieniu, a kluczową rolę zaczynają odgrywać rówieśnicy. To w kontaktach z nimi nastolatki ćwiczą interakcje społeczne, budują swoją tożsamość i poczucie własnej wartości. Wtedy szczególnie szukają zrozumienia u osób spoza rodziny i bardzo łatwo jest im wpaść w łapy różnego sortu oszustów, osób nieuczciwych, które mogą mieć wobec nich bardzo różne zamiary, przyznaje psycholog. Podkreśla, że sieć internetowa staje się szczególnie niebezpiecznym miejscem dla tych, którzy czują się samotni, niezrozumiani, niedostrzegani czy niewysłuchani w swoim najbliższym otoczeniu lub są w wyraźnym konflikcie z rodziną. Internet, choć jest potężnym narzędziem źródła i wiedzy, w sferze kontaktów międzyludzkich często oferuje jedynie namiastkę prawdziwych relacji. Komunikacja online ograniczona do krótkich wiadomości tekstowych, filmików czy emotikon nie jest w stanie zaspokoić głębokiej potrzeby bliskości, poczucia wspólnoty i autentycznego zrozumienia, którego dzieci potrzebują od realnych osób w swoim życiu. Doktor Piotrowska alarmuje, mówiąc o zjawisku, które obserwuje się coraz częściej. To, co jest dzisiaj przerażające, a niestety często obserwowane, jest to, że nastolatkowie pozostają sami sobie. Tłumaczy, że choć dziecko z wiekiem przestaje tak intensywnie wymuszać na rodzica organizowanie mu czasu i pozornie potrafi zająć się sobą w swoim pokoju, to niezależnie od wieku, czy ma dwa, czy dwanaście, czy dwadzieścia dwa lata, zawsze potrzebuje uwagi najbliższych i świadomości, że chcą oni spędzać z nim czas. Niestety wielu dorosłych ulega złudzeniu, że skoro dziecko jest za ścianą w tym samym mieszkaniu, to jest bezpieczne i wszystko jest w porządku. Nigdzie się nie włóczy, nie spotyka się z żadnymi podejrzanymi osobami, myślą rodzice. Tymczasem, jak podkreśla psycholog, coraz więcej dzieci sygnalizuje dodatkowe, dotkliwe poczucie osamotnienia. Chyba nawet użyłabym określenia plaga, stwierdziła doktor Piotrowska. Często słyszymy od młodych ludzi, że nie dostają w rodzinie bliskości, zrozumienia, chęci wysłuchania. Raczej spotykają się z oczekiwaniami, żeby nie zawracały głowy i nie sprawiały kłopotów. Kiedy rozmowy z najbliższymi ograniczają się do zdawkowych komunikatów w stylu lekcje odrobione, śmieci wyniesione, posprzątaj w pokoju.
Dzieci zaczynają poszukiwać akceptacji, zrozumienia i doceniania lub choćby ich iluzji poza kręgiem rodzinnym, bardzo często właśnie w internecie. Im mniej czasu i uwagi bliscy poświęcają dziecku, tym większe ryzyko, że ono z całą swoją naiwnością i brakiem doświadczenia w normalnym przecież tak młodym wieku wpadnie w łapy różnego rodzaju oszustów albo kanali. Jak można temu przeciwdziałać? Przede wszystkim z tymi dziećmi trzeba być, podkreśliła ekspertka. Kluczowa jest rozmowa, która jednak nie może przypominać przesłuchania. Równie ważna jest wspólnota doświadczeń i przeżyć budowana przez wspólne spędzanie czasu i robienie różnych rzeczy razem. Nie potrzeba do tego specjalnych okazji. Rozmawiać można przy codziennych czynnościach, jak obieranie ziemniaków czy nakrywanie do stołu. Punktem wyjścia do rozmowy może być wspólnie obejrzany film, przeczytana książka lub proste pytanie, jak ci minął dzień? Ważne jest również dawanie dobrego przykładu. To bardzo częsty przypadek, że rodzic wybiera scrollowanie ekranu i oglądanie kolejnych durnych rolek nad prawdziwe bycie i rozmawianie ze swoim dzieckiem. Czasami jeszcze nie odrywając wzroku od ekranu mówi: mów, mów, ja mam podzieloną uwagę. To nieprawda, że można uważnie słuchać kogoś jednocześnie przeglądając treści w internecie. To jest mit. W kontekście sprawy jedenastoletniej Patrycji treść listu, który dziewczynka zostawiła matce, teraz nie będziesz już mieć ze mną więcej kłopotów, jest zdaniem psycholog niezwykle niepokojąca. Sugeruje ona, że dziewczynka najwyraźniej nie czuła się wystarczająco rozumiana. Doktor wyjaśnia, że dzieci często zachowują się w sposób kłopotliwy, ale nie oznacza to, że same są kłopotem. Należy odróżniać zachowanie od osoby. Niewłaściwe zachowanie dziecka powinno spotkać się z reakcją rodziców, ale nie może to oznaczać potępienia czy odrzucenia dziecka jako osoby. Każde dziecko potrzebuje czuć się w swoim domu chciane, bezpieczne i akceptowane. Warto nie tylko mu o tym mówić, ale i pokazywać, poświęcając mu uwagę i podejmując razem różne aktywności, tłumaczy specjalistka. Co bliscy jedenastolatki mogą zrobić teraz, aby pomóc jej odnaleźć się po tej trudnej sytuacji? Najgorsze, co mogliby, to zrobić awanturę. I mam nadzieję, że do czegoś takiego nie doszło, podkreśla psycholog. Zaznacza, że często spotyka rodziców, dla których najważniejsze jest to, co ludzie powiedzą, niż to, co rzeczywiście przeżywa ich własne dziecko. Mają pretensje, że dziecko zwróciło uwagę otoczenia na rodzinę. A tutaj nie chodzi o tak zwaną obiektywną prawdę, co się w tej rodzinie działo, tylko o to, jak dziecko postrzega swoje miejsce w rodzinie i jak widzi swoje relacje z bliskimi. Zdaniem psycholog, dorosły, któremu, zda-, któremu dziecko zwierza się z problemów domowych, powinien okazać mu zrozumienie i zachęcać do szukania porozumienia z rodzicami. Natomiast zachowanie dwudziestoczteroletniego Karola B., który spotkał się z jedenastolatką, ocenia jednoznacznie. Próba aranżowania czy samo dopuszczanie do spotkania z tak młodą dziewczynką jest bandytyzmem z jego strony. W każdym przypadku jest to bandytyzm, jeśli znał wiek tej dziewczynki. Tak po prostu nie wolno.